Easy go.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Counter Strike Global Offensive. Jesteśmy na mapie Mirage na serwerze sieci serwerów hades myślnik zone kropka e u, na którą również serdecznie Was zapraszam do pogrania na naszym serwie. Na forum możecie odebrać pakiet S V I P-a, jeżeli ktoś by był zainteresowany tutaj z oglądających. Na serwerze mamy skiny pod komendą W S, rękawiczki pod komendą wykrzyknik close i, i co mamy jeszcze? I kosy pod wykrzyknik knife. Bo tak, na ostatnich odcinkach nie powiedziałem o tym, ale no, ter-, teraz wam opowiem. O, o, sieka, sieka. O, kurde. Opiekun mnie zabił. Niedobry. Patrzymy sobie na N Shadow. Tutaj na szorcie ma kol-, kolegę z C T. Konekcie się. No, pan do wyrzucenia. Pan gracza, wykop. Jaki on ma nick? Twój... O. Panu podziękujemy.
Power.
Słucham.
E, ten kiedy napiszesz? Bo tam nic nie... Po, patrzyłem po trzynastej to nic nie było.
Jak napiszę, to będzie dzisiaj.
Okej. To już wynik napiszesz?
Yy, no tak. Przywitajcie się ładnie. Na odcinku będziecie.
Siema.
O tu witam, pozdrawiam.
Witam serdecznie widzów, pozdrawiam was i zapraszam na H D Zone.
Pod oknem.
Jeszcze jeden.
Tak, słyszę.
Ojeju, a się narobiło.
Okno.
Wpadajcie też na forum H D Zone.
No, jak słyszeliście, możecie wpadać. Mógłbym powiedzieć, że lody ekipy za darmo, ale bym skłamał.
Teraz z kosą się zabiłem. W dżungli.
Grudzień. A, kolega kampi?
Nadal.
A F K chyba jest. To go wyrzucimy z serwera. Dostał w plecy. Chyba B będzie.
Power.
Słucham.
A na jaki temat odcinek, jeśli mogę wiedzieć? Czy to był troll?
Gameplay.
Okej.
Gameplay?
Tak, gameplay.
A dobrze powiedziałem, żeby wbijali na forum i serwer?
No dobrze, dobrze. Bo, sorry.
Kurde, dla chłopa chciałem kosę, ale mi jeszcze jeden wyszedł.
Okno.
Nic nie widzę, kurde ty.
Ty, ale chłop, dużo chłopów nie ma słuchawek, jak patrzę. Kosy to na easy wsadza się.
Zależy.
No easy wsadzi. No to niech sobie wsadzi.
Power, byś zrobił jakiś konkurs na, na słuchawki dla tych graczy, bo wiesz, bez słuchawek grać to wiesz, troszeczkę to wiesz, nie fajnie.
No wiesz, jakoś tak średnio mi się widzi wydawać na reklamę jeszcze na słuchawki. Ale przemyślę to.
No, no coś słyszałem o reklamie.
Mo- możesz, możesz to raczej mu powiedzieć. On, on tam usłyszałem, że chętnie da pieniążki.
Pałac.
Ja mogę jemu tam trochę pieniędzy przekazać, wiesz, bo ja mam do niego kilometr.
Flash!
Gdzie? Mi co? E, idą short.
Ło.
Gdzie jest reszta terrorystów? Dobry.
Mogę zastrzyk?
Ej, ich nie ma. Do powera.
No właśnie się pytam. O, jest.
A jak to się robi komuś?
Gdzie?
No to dajesz no X i G, nie?
Musisz G nacisnąć.
Tylko tam już jest Tereshi na, na Tetrisie. A to ja już nie żyję.
Łe, ja to nie umiem.
Ja się chciałem wcześniej, dlatego wiesz, się pytałem wcześniej.
Co? Jak on w ciebie nie strzelał, koza?
No lepsze jest to.
To mi...
No chyba F K był.
Może.
Panowie,
A, no.
mam pytanie. Ile jest warta M K z naklejką iBuyPower, już naklejoną na nią tą M K?
Ale zale zależy jaka M K.
E, M K to jest e, skażenie? Czy jak to tam się nazywało?
A to byś musiał sobie sprawdzić najpierw cenę naklejki i potem cenę skina i wtedy, wtedy byś musiał policzy, podliczyć.
Wejdź se w cenę skina, se sprawdź i sobie daj cenę naklejki i tyle.
Pan nie widzi.
Chociaż większość ludzi i tak nie kupuje z naklejką, więc...
Naklejka ci to nie tylko wygląda.
No jakby nie patrzeć, to skin też daje tylko wygląd, więc...
B.
A zabiera ci tylko pieniądze.
Dokładnie.
B. W mam.
Ty podjeżdżaj, bo...
Podjeżdża.
Ojeju.
Boż!
Ło.
Aha. Nie wychodzi.
Wychodzę.
Kurczę, nie wiem, czy zrobić ten odcinek jeszcze tego samego dnia.
Żeby zginął.
Już nie zdefuję.
A chodzi o to, żeby po prostu zabili.
No i...
Niby jakieś punkty są.
Ta.
Ale zaraz znowu zrobi reset Sereshi i pewnie może i wiesz, i nie będziesz miał punktów.
No dwudziestego drugiego raczej, następnego miesiąca.
Ja i tak mam dziesięć punktów. Tak mam dziesięć punktów, to mi nic nie daje.
Chłopie, akurat rangę sobie wbiłem i reset.
Dropcie ktoś coś? No, możesz.
Mogę?
Który jesteś?
Mogę coś?
Dzięki.
O.
Proszę.
Dzięki.
To teoretycznie jakby iBuyPower jest za siedem koła, a meczka za pięć dych, to?
siedem tysięcy pięćdziesiąt.
Nie.
B F.
Trzeba było nie naklejać tej naklejeczki.
Mogłeś już samo sprzedać.
I ją sprzedać samą.
Znaczy chcę kupić.
Naklejkę?
Nie, M K z naklejką.
Matko jedyna, chłop wydaje... Ile ono, ile to naklejka?
Postać mnie, postać mnie, kucnij koza. Kucnij.
A to podskocz.
Apsy pomożecie?
Dobra, już trudno.
Apsy wjeżdżają.
Warto przeskoczyć.
Loły mają.
Ten, auto chyba.
Loły tam mają wszyscy.
E, Teres koło ławki minus trzydzieści cztery.
Pod oknem.
Masz jeszcze jednego.
Auto, auto minus osiemdziesiąt siedem.
Nie, auto zdjąłem chyba. Czy nie?
Nie. Auto chyba last.
Ławkę widziałeś.
Wydaje, że auto last.
Dobra, se zagramy jeszcze do końca mapy.
Nie, kuchnia chyba.
Chociaż runda dziesiąta może gdzieś.
Gdzieś skopa słyszałem.
To byśmy sobie pomału kończyli
Kuchnia!
Ta, no mówię.
odcinek. Jeszcze jedną rundę zagramy i się pożegnam z wami. Staram się ludziom czegoś nie
Dawaj czas, dawaj czas. Uważaj, nie, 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 nie
A
pomylić, na
wychylaj.
nie wchodź celowany.
YouTube. Dobra, przynajmniej następnego dnia jak
Dobra, masz A W P dwie.
Ty myślałem, że on przegra.
nagrywam.
Kto?
Ten Blade i Mudzin.
Mudzin?
O, teraz pod... A nie, podskoczyli.
Moje oczy krwawią.
Zgadnie ktoś, do której klasy chodzę?
Do szóstej.
Siódma.
Siódma.
Nie wiem, do pierwszej.
Siódma.
A, idealnie.
No to co?
Siódma.
Jakiś giveaway.
Hmm. Dawaj, dawaj.
Power, co tu taki, co tu taki global nagle się pojawił?
Podsadź, podsadź. Podsadź. A, oszukujesz.
Podstać.
Co? Dobra.
Pałace na B.
Mów, kiedy mogę rzucać. Jak ci wejdzie, to mów.
Dobra, na dzisiaj
To
Co ty coś
sobie
rzucę P.
rzucasz?
zakończymy ten odcinek. Jeszcze go sobie dzisiaj przerobię troszkę i wam wrzucę.
Rzucaj mi coś, ty.
To trzymajcie się do następnego odcinka.